W dzisiejszym dniu wspaniałym, które dał nam Pan. I dzisiaj kazanie wstępne będzie miało tytuł Płomienisty miecz wirujący. Może ja przeczytam najpierw Słowo Boże. To jest,
Weź bliżej, bo nie słychać.
zacznę od Księgi Rodzaju, 3 rozdział, może od 17 wersetu, żeby kontekst i sytuacja była jasna. 3 rozdział, 17 werset Księga Rodzaju. A do Adama rzekł: ponieważ usłuchałeś głosu żony swojej i jadłeś z drzewa, z którego ci zabroniłem, mówiąc, nie wolno ci jeść z niego. Przeklęta niech będzie ziemia z powodu ciebie, w mozole żywić się będziesz z niej po wszystkie dni życia swego. Ciernie i osty rodzić ci będzie i żywić się będziesz zielem polnym. W pocie oblicza twego będziesz jadł chleb, a wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. I nazwał Adam żonę swą ją Ewą, gdyż ona była matką wszystkich żyjących. I tu jest takie pytanie zawsze, czy jeżeli Ewa była matką wszystkich żyjących, to czy Adam również był ojcem wszystkich żyjących? No, wiadomo, że nie, tak?
Na temat.
Tak. I uczynił Pan Bóg Adamowi i jego żonie odzienie ze skór i przyodział ich. I rzekł Pan Bóg, oto człowiek stał się taki jak my, zna dobro i zło. Byleby tylko nie wyciągnął teraz ręki swej i nie zerwał owocu także z drzewa życia i nie zjadł, a potem żył na wieki. Odprawił go więc Pan Bóg z ogrodu Eden, aby uprawiał ziemię, z której został wzięty, i tak wygnał człowieka, a na wschód od ogrodu Eden umieścił cheruby i płomienisty miecz wirujący, aby strzegł drogi do drzewa życia. Kiedyś jak szukałem Boga, byłem jeszcze katolikiem i czytałem ten fragment, to zawsze się tak zastanawiałem, jakby to dobrze było znaleźć te cheruby i ten płomienisty miecz wirujący. Tak sobie zawsze myślałem, jak to musi być strasznie daleko, jak to musi być odległe, co trzeba zrobić, żeby znaleźć to miejsce, które jest wejściem tak naprawdę do ogrodu Eden, do raju. I dopiero zrozumiałem to, kiedy się nawróciłem, nowonarodziłem, kiedy chodzę z Bogiem, kiedy czuję Jego obecność.
I najpierw rozszyfruję, co to jest te cheruby i ten płomienisty miecz wirujący. Miecz, on się składa z dwóch części, z miecza i z ognia. I teraz bym chciał przeczytać najpierw może z czwartego rozdziału do Hebrajczyków. Znany fragment, to jest czwarty rozdział, znany wszystkim, 12 werset. Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, i stawów, i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Więc tutaj mamy ten element ostry tego miecza. A teraz też z rozdziału Hebrajczyków, 12 rozdział. To trzeba by przeczytać cały 12 rozdział Hebrajczyków, żeby znaleźć kontekst. Tu jest taka przeciwstawienie pokazane, że ludzie, którzy żyli pod Starym Przymierzem, mieli bardzo utrudniony dostęp w ogóle do Boga. Musieli się ciągle oczyszczać, różne daniny, dary składać. Do tego byli wyznaczeni lewici, którzy mogli tylko jedynie, byli przeznaczeni do sprawowania tego kultu. Ale tutaj w 29 natomiast, kiedy rozdarła się zasłona w świątyni do miejsca najświętszego, to my dostaliśmy bezpośredni dostęp do Boga. I tutaj jest ten rozszyfrowanie tego drugiego elementu, tego czegoś, które stanowi przeszkodę do wejścia do ogrodu Eden. To jest 29 werset. Albowiem Bóg nasz jest ogniem trawiącym. Jest oczywiście więcej fragmentów mówiących, co to jest ten miecz, ognisty miecz wirujący, ale tutaj chciałem tylko pokazać, że tym mieczem wirującym no jest Słowo Boże, jest Chrystus. Paweł mówi, że Pan jest blisko, że nie trzeba Go szukać daleko. On jest koło ciebie. On nawet wyciąga rękę do ciebie. Pamiętacie ten obraz, słynny obraz Michała Anioła, gdzie jest taki obraz ręki wyciągniętej przez Boga, tak maksymalnie, tak wyprostowanej, a obok leży, naprzeciwko Boga leży Adam i tak sobie leży i tak rękę ma taką Taką spuszczoną, taką zwiotczałą i wystarczy tylko ją wyprostować, żeby się te palce Boga i tego Adama dotknęły, tak? Żeby ten kontakt był. Więc w czasach, kiedy był ten rysowany obraz tego miecza wirującego, kiedy mnie się wydawało, że to jest coś nie do pokonania, to w tym czasie, do czasu, kiedy przyszedł Jezus, Bóg zrobił taką namiastkę. Zrobił Żydom, na początku Żydom, czyli narodowi, który sobie wybrał, zrobił im świątynię, a na początku, kiedy wędrowali po pustyni, kazał im zrobić Arkę Przymierza, skrzynię Przymierza. I pamiętacie, ja mam tu napisane, to jest opisane, jak ona jest, jak ona wygląda. To jest Księga Wyjścia, 25 rozdział od 10 do 22. Też jest opisane też w 37 Księgi Wyjścia, pierwszy, dziewiąty rozdział. Ale już nie będę tego czytał, żeby to za długo nie było. Ale pamiętacie ten obraz, który przed chwilą przeczytałem? Że dwa cheruby naprzeciwko miecza, tego ognistego miecza wirującego. I Bóg, jak kazał robić miejsce najświętsze w tej świątyni, to tak jakby kazał zrobić właściwie to samo, co jest opisane tutaj na początku, czyli skrzynia, tak? Skrzynia dokładnie z drzewa akacjowego, według wzoru, te takie te kółka, czyli te, w które były wsunięte drążki, żeby je można było nosić, tak? I skrzynia była też nazywana skrzynią przebłagalną, czyli przebłagania. A nad nią co były? Cherubiny. Cherubiny, które patrzyły na siebie, patrzyły na skrzynię i jednocześnie miały wyciągnięte skrzydła, tak? Które te skrzydła nad tą skrzynią się dotykały. Czyli Bóg od samego początku dał namiastkę, pokazał, gdzie jest te drzwi do raju, do Edenu, tak? I ludzie w tym czasie, kiedy sprawowali ten kult, no głównie to byli Żydzi i neofici różni, którzy się przyłączali do narodu żydowskiego, to oni byli uczeni znaczenia pewnych rzeczy, między innymi tej skrzyni, tego wejścia do Boga, lecz tu jeszcze nie było tego kontaktu z Duchem Świętym. Tu nie było jeszcze, to wszystko się sprawowało jako religia. Niektórzy mówią, że to była że jest to najdoskonalsza religia, ale ona z chwilą przyjścia Chrystusa i Jego śmierci i zmartwychwstania na krzyżu, no, przestała mieć znaczenie.
I tutaj Pan Bóg zawsze uczył Żydów na początku, że najważniejsza jest wiara. Wiara, nie to, żeby sprawować tą religię, ale cały czas mówił, że najważniejsza jest wiara. Zresztą już na początku też powiedział, że trzeba zmieniać swoje serce z kamienistego na mięsiste. To już jest w pierwszych księgach mojżeszowych, także tu nie ma żadnej wątpliwości, co było najważniejsze. Dla Boga zawsze było najważniejsze, żeby Mu uwierzyć, żeby Mu zaufać. Nie sprawowanie kultu, nie sprawowanie kultu i oddawanie czci bożkom, nawet jeżeli symbolizowały one Jego samego. Tak? To mamy przykłady, te złote cielce i ustanowienie tych świątyń w Betel i w Dan, w Izraelu, czyli w tym państwie północnym, spowodowały, że to państwo zostało jakby anihilowane. Po prostu ono zniknęło z powierzchni mapy i nigdy się więcej już nie odbudowało. Nigdy. Tam potem przybyli Samarytanie, ale to byli Samarytanie, to byli tacy już nie czystej krwi tej żydowskiej, którzy mogliby się okazać swoją przeszłością co do tych 12 plemion izraelskich. No wiemy, jak to było. W każdym bądź razie mamy na przykład w Jeremiasza w 31 rozdziale, ja może to przeczytam, że już prorocy zapowiadali to, że tak będzie. Nie dali żadnych złudzeń do tego, że może być inaczej. Może najpierw trzeci rozdział z Księgi Jeremiasza, 16 werset. A gdy się rozmnożycie i rozplenicie w kraju w owych dniach, mówi Pan, już nie będą mówić o skrzyni przymierza z Panem i nikt o niej nie będzie myślał. I nikt jej nie będzie wspominał, nikt nie będzie odczuwał jej braku, ani też nie będą sporządzać nowej. <coughs> Słyszymy ciągle, że Żydzi, którzy cały czas żyją w religii obecnie, chcą sobie odbudować świątynię. No a tu pisze, przecież oni czytają Jeremiasza.
To tutaj nie czytają na przykład tego wersetu, że Bóg nie oczekuje w ogóle odbudowy tej świątyni, nie oczekuje odbudowy arki, która była namiastką tego miejsca, tego miecza wirującego, ognistego miecza wirującego. Tutaj w 31 rozdziale jest podobna myśl. Oto idą dni, mówi Pan. To jest od 31 wersetu, to jest 31 rozdział Księgi Jeremiasza od 31 wersetu. Oto idą dni, mówi Pan, że zawrę z domem izraelskim i domem judzkim nowe przymierze. Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami w dniu, gdy ich ująłem za rękę, aby ich wyprowadzić z ziemi egipskiej, które to przymierze oni zerwali. Chociaż ja byłem ich Panem, mówi Pan. Lecz takie przymierze zawrę z domem izraelskim po tych dniach, mówi Pan, złożę mój zakon w ich wnętrzu i wypiszę go na ich sercach. Ja będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Tą myśl możemy też znaleźć w liście do Hebrajczyków w 8 rozdziale. Praktycznie <clears throat> mówi Pan Bóg to samo. Przez Pawła tutaj, tu przez Jeremiasza mówi. Więc <clears throat> cała ta religia, całe te składanie ofiar było tylko po to, żeby na początku Izrael się nauczył, <clears throat> jak żyć z Panem Bogiem, jak poznać Chrystusa. Ale to same sprawowanie tej religii nic nie mogło dać, żeby po prostu przekroczyć ten ognisty miecz wirujący. I można by tak powiedzieć, że czytając Stary Testament w wielu miejscach nie chodzi o to, żeby był przedmiot, żeby było coś, tylko musi być ktoś, musi być Bóg w sercu. Pamiętacie, jak na przykład Żydzi walczyli z Filistynami, to było za czasów proroka Samuela, że wyruszyli na wyprawę z Filistynami i ponieśli klęskę. No więc sobie pomyśleli, nie zabraliśmy Arki Przymierza. Dlatego ta klęska. Więc teraz sobie wrócimy, zabierzemy arkę i ze sobą zabierzemy jeszcze kapłanów. No i pamiętacie, zabrali sobie arkę, to jest opisane w księdze Samuela. <clears throat> To jest pierwsza księga, to jest w drugim rozdziale napisane, że zabrali sobie wtedy arkę i zabrali sobie takich synów Hellego. Wiemy, jacy to byli synowie Hellego, jak najgorsi, a byli kapłanami i myśleli, że teraz już wszystko mają, co potrzeba do zwycięstwa i znowu dostali łupnia. Tak? Dopiero jak Pan Bóg ukarał Hellego, jak ukarał jego synów, czyli ich po prostu zabił w końcu, dopiero wtedy, kiedy Żydzi się nawrócili, mieli Boga nie w arce, tylko w sercach, tak? To dopiero wtedy odnieśli wielkie zwycięstwo. <clears throat> Arka też działała w ten sposób, że jak kiedyś Filistynom udało się ją zdobyć i zaprowadzić do swojej świątyni, gdzie był Marduk czy Dagon, no to wiecie, co się stało. Na drugi dzień przychodzą, a Dagon leży twarzą przed skrzynią przymierza. No to go postawili jeszcze raz. To na drugi dzień leży, tylko już ma obciętą głowę i obcięte ręce. Tak? A Filistyni zaczęli chorować na wrzody odbytnicy. Nie wiem, co to za choroba, ale chyba nieprzyjemna. Umarło wtedy więcej Filistynów niż poległo w bitwach z Żydami. <clears throat> Także Panu Bogu, jakbyśmy tu czytali w Starym Testamencie, Panu Bogu zawsze, ale to zawsze zależało na tym, żeby ten Bóg zamieszkał w sercu człowieka. Żeby po prostu, żeby, można powiedzieć tak, żeby człowiek wszedł do tego miecza ognistego, wirującego, a ten miecz, ten ogień zamieszkał w sercach ludzi. Ludzi, którzy mają wtedy kontakt z Bogiem bez pośrednictwa kogokolwiek. Tak? Że w kościołach ewangelicznych, takich jak ty, to niektórym się wydaje, <clears throat> że są biskupami, że są papieżami, tak jak w jakimś kulcie religijnym. Nie, oni tylko są narzędziami Boga, którzy mają dobrą nowinę głosić wszystkim, którzy chcą głoszenia. My mamy jako chrześcijanie ostrzyć się, człowiek o człowieka. Zawsze mówię tutaj, że każdy z nas dostał jakąś cząstkę mądrości Bożej. I my po prostu mamy się po prostu wymieniać tą cząstką mądrości. To jest właśnie to ostrzenie się. I teraz chciałem jeszcze tutaj pokazać, że o tu ja jeszcze mam, że Powinniśmy być szczęśliwi, że znaleźliśmy drogę do tego płomienistego miecza wirującego, tak? My po prostu już przekroczyliśmy, bo możemy swobodnie, mając jeszcze to ciało na tej ziemi, które nam cały czas przeszkadza, <clears throat> ale my cały czas możemy już przekraczać. My już przekroczyliśmy tą granicę, gdzie jest Królestwo Boże, przez niektórych nazywane rajem, niektórzy mówią Eden, tak? Ale my już w tym królestwie jesteśmy. Myśmy już je przekroczyli. Można przeczytać tutaj, teraz wrócę do Ewangelii Jana. Tu jest najwięcej powiedziane właśnie o tych rzeczach, które o tym mówię. Na przykład w 10 rozdziale od 3 wersetu. Temu odźwierny otwiera i owce słuchają jego głosu. I po imieniu woła owce swoje i wyprowadza je. Gdy wszystkie swoje wypuści, idzie przed nimi, owce zaś idą za nim, gdyż znają jego głos. Tak? My już <clears throat> znamy głos Boga, znamy głos Chrystusa, ale to jest mało. Każdy może tak powiedzieć, znam głos Boga. Ale najważniejsze jest to, że Bóg, czyli Chrystus, zna twój głos. On go słyszy, tak? Jeżeli narodziłeś się na nowo, to masz ten głos. On cały czas do ciebie mówi, a ty do niego. I to jest ta modlitwa. I więcej nic nie potrzeba. To jest modlitwa. Wyobrażacie sobie, że tak jak na przykład w tych religiach wszystkich, nawet protestanckich religiach, że modlą się, jakieś formułki układają. No, chcielibyście tak rozmawiać ze swoim ojcem? Tak się nie rozmawia z ojcem. Z ojcem się rozmawia jak z ojcem. Mówi mu się o problemach, tu mnie boli, tu mnie strzyka. Panie Boże, chciałbym coś więcej Cię poznać, bo nie rozumiem tego. I Bóg odpowie tym, że sprawi tak, zaaranżuje taką sytuację, że go poznasz. Że będziesz coraz większym, że ta twoja wiara będzie się rozwijać. Będziesz z wiary w wiarę wchodził, tak? I tutaj w 9 wersecie, dalej ten 10 rozdział mówi: ja jestem drzwiami. Jeśli kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie i wejdzie i wyjdzie i pastwisko znajdzie, tak? Czyli Bóg, tak jak Piotr mówi, że ci, którzy są z Bogiem, ci, którzy są w Chrystusie, Bóg już im dał wszystko, co jest im potrzebne do życia. Oni mogą nie mieć Ferrari, czy Maserati, czy jakiegoś jachtu, tak? Ale wszystko, co do życia, żeby mieć ten kontakt z Bogiem, czyli tą pobożność, tak? Co jest do pobożności potrzebne. Pobożność to jest kontakt z Bogiem, to jest relacja cały czas z Bogiem. Ostatnio na grupie żeśmy się zastanawiali, czy Bóg mówi do człowieka tak porcjami, Czy ta informacja jest cały czas? Tak jak jeżeli dostaniemy tego ducha, nawrócimy się, nowo narodzimy się, czy my po prostu wejdziemy po prostu w Jego Słowo. To Słowo cały czas do nas przychodzi, ono nas bombarduje. My z Niego możemy korzystać, jeżeli oczywiście jesteśmy skupieni, czyli z Nim rozmawiamy, czyli się modlimy, tak? Czy jeżeli coś nam przeszkadza, czy robimy sobie post, czyli post, zamykamy się gdzieś i chcemy mieć tylko wyłączność słuchania tego ciągu, tej rozmowy z Bogiem. I wtedy korzystamy z tego. Wszystko, co tak jak Jezus mówi w pierwszym liście Jana, w 5 wersecie, to było też wiele czytane, że o to, co Go prosimy, Bóg już nam daje, bo my po prostu wiemy, o co Go prosić. A to, co On nam daje, jest najlepsze, co może być. Nam się na początku może wydawać, że to jest, no to jest jakieś abstrakcyjne, złe, ale jeżeli my Mu zaufamy i uwierzymy w to, to zawsze będziemy zwycięzcami, bo On jest zwycięzcą. On pokonał już diabła, On jest władcą tego świata, czekamy na Niego przyjście, tak? I wtedy już po prostu będziemy zbawieni, bo na razie to jeszcze nam to ciało przeszkadza. Jesteśmy usprawiedliwieni. Jeżeli jesteśmy usprawiedliwieni, to On trzyma nas w swojej prawicy i On już nigdy nas nie wypuści. Nawet jeżeli byśmy zbłądzili, to On zawsze nas prowadzi na właściwą drogę. I właściwie tyle, co miałbym dzisiaj do powiedzenia. Cieszmy się z tego. Każde takie kazanie, każde nauczanie powinno być dla zbudowania. Każde prorokowanie powinno być do zbudowania. Do podniesienia naszych odczuć względem tego świata, który jest wstrętny, paskudny. Kiedy sobie to uzmysłowimy, to jeszcze bardziej lgniemy do Boga, bo w Nim jest tylko ratunek i w Nim mamy po prostu pokój i radość. I z tym was dzisiaj zostawiam. Chciałem to tylko przedstawić, że Bóg jest blisko, że ten ognisty miecz wirujący, no my już w nim jesteśmy. My nawet już tej ręki nie musimy wyciągnąć, bo już mamy wyciągniętą tą rękę. Tak? Amen. Cieszmy się i radujmy się.